Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym oficjalnym kanale YouTube ciepło dwadzieścia cztery kropka p l. Ja nazywam się Michał Gawlikowski, a w dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu przedstawić uniwersalny, bezprzewodowy regulator temperatury E czterdzieści czterdzieści T X R X polskiej firmy Euroster. W opakowaniu znajduje się regulator Euroster czterdzieści czterdzieści T X wraz z podstawką. Komplet można umieścić w takim miejscu, gdzie, regula-, na, gdzie na regulator nie działa żadne ciepło, czyli na przykład słońce, kominek, grzejnik czy telewizor. W zestawie także jest odbiornik Euroster czterdzieści czterdzieści R X do komunikacji bezprzewodowej oraz instrukcja obsługi z kartą gwarancyjną, karta gwarancyjna oraz instrukcja obsługi oraz dwie alkaliczne baterie typu A A A. Jak już wspomniałem wcześniej, Euroster E czterdzieści czterdzieści T X R X to nowoczesny, uniwersalny regulator temperatury bezprzewodowy, przeznaczony do regulacji w pomieszczeniach mieszkalnych i użytkowych. Stosowany jest do pracy z kotłem C O i innych elementów instalacji grzewczej. Steruje urządzeniami elektrycznymi, ogrzewaniem podłogowym i klimatyzacją. Oprogramowany na wyświetlaczu w technologii e-paper, który to charakteryzuje się wysokim kontrastem i nie pobiera energii podczas wyświetlania obrazu na ekranie. Euroster ten to sterownik, który można zaprogramować w siedmiowym cyklu z dokładnością co pół godziny. Istnieje zatem możliwość czterdziestu ośmiu zni-, zmian poziomu temperatur w ciągu doby. Regulator umożliwia zaprogramowanie różnych stref czasowych na każdy z dni tygodnia. Pracuje w zakresie temperatur od pięciu do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. Zastosowany w regulatorze czujnik pozwala na odczyt temperatury co jedną dziesiątą stopnia i programowanie temperatury z dokładnością do dwóch dziesiątych stopnia. Euroster czterdzieści czterdzieści T X R X pracuje w dwóch poziomach te-, temperatur: komfortowej, czyli dziennej, oznaczonym symbolem słońca, oraz ekonomicznej, czyli nocnej, oznaczonym symbolem księżyca. Podstawowe funkcje regulatora to: przede wszystkim nie wymaga prowadzenia przewodów pomiędzy regulatorem a urządzeniem sterującym. Ma możliwość współpracy z maksymalnie sześcioma odbiornikami czterdzieści czterdzieści R X. Informuje o poziomie sygnału radiowego. Posiada czytelny, podświetlany wyświetlacz w technologii e-ink. Jednocześnie wyświetla na ekranie temperaturę aktualną i zadaną.
Posiada blokadę regulatora dowolnym czterocyfrowym kodem oraz chwilową nastawę temperatury, temperaturę stałą, tryb urlopowy, sygnalizuje rozładowanie baterii oraz ma korektę wskazań temperatury. Wymiary regulatora to sto dwa milimetry szerokości, dziewięćdziesiąt siedem wysokości, dwadzieścia sześć głębokości, co daje to, że jest to bardzo mały, zgrabny regulator naścienny. Wymiary nadajnika to osiemdziesiąt dwa szerokości na osiemdziesiąt trzy wysokości na dwadzieścia pięć głębokości. Gwarancji udziela producent na okres dwóch lat liczonych od daty sprzedaży. Dziękuję Państwu za uwagę. Prezentowany produkt jest dostępny na naszej stronie ciepło dwadzieścia cztery kropka p l. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału oraz klikania łapek w górę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.